Zostanie vlogerem w dzisiejszych czasach nie musi oznaczać dużych nakładów finansowych. Już tak mały aparat jak Canon G siedem X w najnowszej wersji i możemy rozpocząć nagrywanie tego, co chcielibyśmy światu pokazać. Nasze hobby, nasze zainteresowania i wszystko to, co nadaje się do pokazania szerokiej publiczności. Canon G siedem X Mark trzy ma odchylany do góry ekran. Tu pozwala nagrywać timelapsy, czyli te filmy, gdzie wszystkie obiekty poruszają się tak bardzo szybko. Pozwala nagrywać ujęcia w zwolnionym tempie, a co jeszcze bardzo ważne, ma gniazdo do podłączenia zewnętrznego mikrofonu. A to też bardzo ciekawy i popularny wśród vlogerów zabieg, że nagrywanie na tym aparacie da się uruchomić zdalnie. Odpowiada za to ten pilot, dodatkowe akcesorium, które można do niego dokupić. Rozdzielczość cztery K, filmy wysokiej rozpiętości tonalnej, H D R. No, kiedyś o takich rzeczach w kompakcie można było tylko i wyłącznie pomarzyć. Teraz może z nich skorzystać każdy.